Cześć kochani, to Agata z Życie Cię Kocha. Dzisiaj chciałam powiedzieć troszkę oczywistości jak zwykle, ale takich może otwierających oczy, bo pewnych oczywistości nie zauważamy i nie wykorzystujemy. Powiem Ci dziś o tym, jak działa nasz hologram, nasz świat. I dlaczego ja mówię i nazwałam tak kanał, że życie Cię kocha, że świat nas kocha i świat nam pomaga. Zobacz, dlaczego rzecz, której się najbardziej boisz, ciągle ci się zdarza, ciągle się pojawia i ciągle wraca. Bo życie chce ci pokazać, że masz w sobie jakiś pattern, jakiś lęk, jakieś cierpienie, żebyś mógł je zmienić. I życie ci to pokazuje na zewnątrz, w świecie dookoła. I my zamiast spojrzeć na siebie, co to obrazuje dla nas, usilnie próbujemy naprawić tą sytuację, to coś, co widzimy na zewnątrz. I robimy z siebie ofiarę, że życie nas atakuje. A tak naprawdę życie chce nam pomóc. Życie chce nam pokazać, żebyśmy ten fokus nasz położyli tą energię tam, gdzie jest potrzebna. I teraz im więcej ciemności i bólu wyrasta tak jakby z ciebie, widzisz w sobie, tym więcej tego bólu obserwujemy na świecie. I możemy krytykować świat, ale w ten sposób nic nie zmienimy, bo sama nie zmienię świata. I nawet jeśli jest to sytuacja osobista, drugi człowiek pokazuje mi coś o mnie, to nie zmienię drugiego człowieka też, tak jak nie zmienię świata. Jedyne, na co mam wpływ, to ja i mogę zobaczyć, co o mnie mi pokazuje właśnie ten drugi człowiek, czy właśnie ten świat.
I ukochać to miejsce. I zobaczyć, że ból, który już widzę, już przejawia się na zewnątrz, jest tak jakby na wylocie, w drodze wyjścia. Już to widzę, już mogę do tego sięgnąć, więc mogę się tego pozbyć. Bo nie jesteśmy w stanie wyleczyć albo zmienić sytuacji, której nie widzimy, której zaprzeczamy, którą mamy święte powody, żeby nie przyjmować. Nie możemy się tego pozbyć, ale jeśli już coś widzisz, nawet jak zobaczysz to w świecie, to wystarczy wiedza, że świat obrazuje ci to, co się dzieje w tobie, że to jest dla ciebie, to jakiś, jakiś ból jest w drodze wyjścia z ciebie. Sięgniesz głębiej po swoją wolność, jeśli to zauważysz. To takie oczywiste, że świat jest projekcją tego, co się dzieje w nas. I możemy to teoretycznie wiedzieć, ale praktycznie to ignorować. I chciałam Cię dzisiaj zachęcić, żebyśmy korzystali z tego, jak życie nas kocha, a nie stawiali sobie przed sobą przeszkody. Żebyśmy blokowali ten przepływ, bo mówi nam coś złego o nas, bo nie, nie jesteśmy w stanie się odważyć na coś popatrzeć i w ogóle to do siebie odnieść, bo na zewnątrz to jest bardzo bezpieczne. Jeżeli ja coś ocenię, jeśli ja coś, na coś patrzę, to, je, to jestem od tego oddzielna, ale ja udaję, że jestem od, od tego oddzielona, bo nie jestem. To jest dla mnie. I to pokazuje jakiś pattern, który skoro już jest widoczny na zewnątrz i już jest widoczny wobec tego we mnie, to już jest prawie wyleczony. Już jestem gotowa podjąć dobrą decyzję w tej sprawie, w tej kwestii. Już jestem gotowa zrobić inaczej.
Dlatego zaryzykowałabym, że cierpienie, jakie pojawia się w nas, może nas sprowadzić w dół, to prawda, ale może też być naszym kołem ratunkowym, naszą liną, po której się wciągniemy w górę, to znaczy bliżej siebie. To znaczy odrzucimy rzeczy, z którymi się tak bardzo identyfikowaliśmy, których tak bardzo broniliśmy, a które nie były nami. Bliżej naszej wolności. Kocham Cię.